Udowodniono, że takie śniadania wysoko tłuste, bogate w te tłuszcze takie właśnie nasycone, często to są tłuszcze zwierzęce, no smażenie jakieś takie, no boczek.
Czyli boczek <laughs> smażony, jajka na boczku.
Tak, no bardzo często właśnie to jest takie to śniadanie angielskie, nie? Że oni tam jedzą, kurczę, ten boczek, jedzą do tego kiełbasę czy parówkę i jeszcze jakieś tam inne mięso często smażone, plus fasolkę po bretońsku. To rzeczywiście jest mieszanka wybuchowa, oni jedzą i żyją, jak to się mówi. Natomiast takie śniadanie rzeczywiście, ono też się długo trawi, ale tutaj to już rzeczywiście będzie wpływało na nasze samopoczucie, tak? My się nie będziemy czuć lekko, tylko będziemy czuć, że tam jest tak ciężko. Dodatkowo te tłuszcze będą wpływały niekorzystnie na zdrowie sercowo-naczyniowe, czyli na zdrowie naszego serca, też na nasz mózg, jak się okazuje w takiej dłuższej perspektywie. I generalnie no, to nie jest dobry wybór znowu na co dzień. I raz kiedyś niech ten boczek się pojawi, niech ta kiełbaska tam, okej, wszystko tak jak mówię dla ludzi.
Spraw sobie przyjemność, tak?
Tak, raz kiedyś można, chociaż tutaj naprawdę rzadziej niż częściej, bo to jest wyjątkowa grupa, dlatego że powiem, to jest bardzo kontrowersyjne, na pewno będzie dużo o to komentarzy, ale czerwone, przetworzone mięso, czyli solone, takie, które było tak, wędzone, wędliny, kiełbasy, jest bardzo pronowotworowe.
Czyli wędliny, tak? Generalnie.
To jakby nie ma co do tego dyskusji. Ja wiem, że ludzie o tym dyskutują, ale to już jest dobrze udowodnione.
Są badania na to.
To jest dobrze udowodnione. Tutaj wszelkie agencje, które zajmują się właśnie badaniem, leczeniem nowotworów, ustawiają to w takiej pierwszej grupie, która ma związek tak samo jak na przykład papierosy, tak?